Siemaneczko, z tej strony Deso Kawa, witajcie w odcinku, w którym zagramy sobie w Turbo Dismount. Pierwszy raz to gram, także wybaczcie mi wszelkie błędy i jakieś głupoty, które odwalę, <laughs> a pewnie będę odwalał. Dobrze, co mamy w menu? Ogólnie jeszcze nie powiedziałem, co to jest za gra, o co chodzi. To jest taka gra. W sumie to jest stara gra, bo ja pamiętam z dzieciństwa, jak pierwsze wersje powstawały Dismounta. Gra polega na tym, że sterujemy taką postacią bez głowy, znaczy bez głowy, bez twarzy. I na przykład pierwsza wersja tej gry to była taka, że trzeba było zepchnąć ze schodów tą postać i ona dostawała różne obrażenia. Zobaczymy, ta gra ma polegać na tym samym, z tym, że to jest nowa wersja, jakieś widzicie, jest miasto i w ogóle tutaj jakieś barierki, drzewa, takie trochę kanciate, ale cóż, taki styl tej gry. Co my tu mamy? Customizations. Wybierz twarz, o, mówiłem wam, że tamte były bez twarzy, to tutaj postaci pewnie będą miały twarze. Aha, dobra, nieważne. <laughs> Tu trzeba wziąć sobie wgrać ze zdjęć, a ja nie mam. No dobra, to nie ma co tutaj się rozwodzić nad tym. Bierzemy play, zagrajmy sobie. Zobaczcie, jaka muzyczka. Taki jakby funk. Dobra, tu mam rundy. Original Classic, Chicken, Aiming High, Chicken Twist, Space Program. Lecimy po kolei. Pewnie tylko Original Classic mamy na razie do dyspozycji. Okej. <laughs> Mamy naszą postać w samochodzie. Jaką ona ma twarz? <laughs> Co to, sraj taśma <laughs> na twarzy? Dobra, jakaś tam jest. Samochodzik. No i tu musimy wcisnąć dismount. Chyba. O, go! Jedziemy. Nie, nie, ja chcę zobaczyć. Aj, zepsułem. Dobra, jeszcze raz. Chcę zacząć. Reset. Już nie będę bawił się w kamerę. Kameras. O. I teraz tak. Jedziemy z koksem. Zobaczymy, co się stanie. Ła, lecimy! Trz. Dobra. <laughs> Zimny łokieć. Dobra, zobaczę, co tu jeszcze jest. Vehicles, samochody, o proszę, różne samochody możemy. Weźmiemy.
Nie, ja już nie chcę jechać. Nie, mamo, ja nie chcę jechać. Ja się boję.
A nie bój się, to są tylko ten. Masz koła ten, po bokach, także się nie wyrąbiesz, także nie dygaj. Jaka dupa datas. Zobaczmy jeszcze, jakie samochody są. Maximus. Uuu, nie przelewki. Tu mamy ciężarówkę. Także z tym nie przelewki. Zobaczmy, co jeszcze mamy. O! To będzie chyba mój ulubieniec. <laughs> Wózek sklepowy. Pozy. Wow. Teraz sobie leży. Zobaczcie. Cwaniura leży sobie. Tu to w ogóle już ma wyrąbane w kosmos. Co tutaj mamy? A, tu są trzy pozy, dobrze. Trzy pozy wystarczą. Co tu jeszcze jest? Corley. Uuu, on woli nie patrzeć, patrzcie. Patrzcie, on woli nie patrzeć. Dobrze, to pojedziemy tym chyba, tym motorem.
Leć, przyjacielu. Uuu, pełna moc. O, poszedł. <laughs> Zgubił wszystko. Uuu, backflip. I o ścianę. Pięknie. Patrzcie, jaki scor. Razy 8. Jeszcze trzyma, patrzcie.
Jeszcze nie skończyłem, to nie jest moje ostatnie słowo.
Dobra, to już jest twoje ostatnie słowo, przyjacielu. W co teraz załaduję? <laughs> Dobra. Załadowaliśmy go w ten fotel szefa, prezesa. Jakie są jeszcze pozy? Zmienię kamerę. A na przykład tak zrobimy. Zobaczmy. Leć! Ku chwale ojczyzny. Żu, poszedł. Patrzcie. Trzymaj się, stary. Nie postarałeś się, przyjacielu. Ale no, w sumie jak się można rozpędzić na tym, na krześle obrotowym. <laughs> Zobaczcie, jeszcze mamy tutaj te przeszkody. O, możemy sobie poprawiać i w ogóle. O Jezu, ile zabawy. Więc tak, trochę sobie zrobimy inaczej. O, wiem co zrobimy. Zrobimy tak, że postawimy murek, low blow, tak. Tutaj zrobimy kręgle. O, kręgle. O, wiem, nie, inaczej zrobimy. Tu będzie oil slick, czyli ta plama tego oleju, żeby się pośliznął, jak wyleci. I tutaj zrobimy bowling. Ok. Ready. I teraz zrobimy jeszcze tak, że weźmiemy jakąś szybką furę. O, to się zapowiada na szybką furę. Tylko że nie, czekajcie, musimy sprawdzić, czy on wyleci. Tutaj mamy szybę, także on raczej nie wyleci przez tą szybę. Weźmiemy delivery van. O. On już nam pokazuje, że jest gotowy.
Ej, jestem gotowy, nie? Zaraz polecimy z koksem.
Dobra, polecimy, polecimy. O stary, życzę ci powodzenia. Jeżeli to przeżyjesz, to będziesz moim mistrzem. Jedziemy! Masz misję do wykonania. Tak. Lecisz? Za słabo. Nie, to nie to. Smuteczek. Zmienimy furę na coś szybszego. To weźmiemy tego wedge, jak to tam się mówi. No i próbujemy dalej. No, za słabo. Lecisz. Patrzcie, kiwa głową. Nie, to nie było dobre. <laughs> To nie był dobry pomysł. <laughs> Co byście mi doradzili? Kurczę, szkoda, że nie nagrywam tego na live'ie, to byście mi doradzili, jaką furę wziąć, żeby było dobrze. Możemy też wziąć może Corleya. Tylko że ten cwaniura, on się trzyma tej kierownicy, patrzcie.
Nie puszczę, nie puszczę, to jest moja kierownica, nie puszczę.
Lecisz, jedziesz, jedziesz, ale czemu on na gumę go wystawia?
Dobra, może skończymy na dzisiaj.
Nie, jeszcze nie. Może weźmiemy tego, Lowridera z GTA San Andreas. <laughs> Jaki swag, patrzcie.
No teraz to mi się uda, na pewno. <laughs> Teraz to będzie dobrze.
Przygazujemy i polecisz w kosmos.
Leć. Full speed, lecisz. Uuu, to mi się podoba, to mi się bardzo podoba, to mi się podoba. Dobra. Zamiast tego oleju to będą miny i on wpadnie na miny i wyleci w kosmos i strąci nasze pachołki. Weźmiemy delivery vana. Posadzimy go na dachu. Stary, trzymaj się, jesteś na dachu, także... A nie zważaj na te miny, nie zważaj na te miny. Nie, bez pełnej prędkości. Spróbujmy. Jest, poleciał, patrzcie. O, leć tam! Niech to. Może mi się uda z większą prędkością. O. Ej.
To nie dla mnie robota.
Za co ci płacą, koleżko? <laughs> Patrzcie, jak kręci dupą. Dobrze, kręć tą dupą. To jest twoje ostatnie kręcenie dupą w tym twoim parszywym życiu. Aha, dobra. Wiecie co? Zrobimy taki patent. Zaraz coś wykombinuję ciekawego. Wyjdźmy na razie stąd. Customizations. Select face. Weźmiemy inną rundę jakąś. Zobaczymy, czy mamy naszego Megusta. Jest, patrzcie, jest!
Jak mi dobrze, <laughs> Haha.
O, to mi chodziło, dobra. To tak, ruchliwa droga i musimy wysunąć na czołówę. Także weźmiemy coś szybkiego. No, jak ja uwielbiam.
Siemanko, jestem w samochodzie wyścigowym i zaraz pojadę na czołówę. Życzcie mi szczęścia.
Dobra, życzymy ci szczęścia. Czekamy na jakiś moment odpowiedni. I kieta, jedziesz, pełna prędkość. O, poszedł, pu. Ej.
Ej, fajnie było, czy nie? Było fajnie, mi się wydaje, że było fajnie.
To może weźmy Boogie Bus. Ej, zobaczcie na tą animację. Zobaczcie, co on robi.
Shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up.
To nie czas na takie rzeczy. Dobrze, pal tą gumę, pal tą gumę. Za słabo. No dobra. Puh! Razy dwa. I się posypał. Kiepsko trochę. Ile? 644 tysiące. Czyli tak. Mamy niezłą hopę w kosmos. Dobrze, spoko. Zmienimy ten dymaniobus na jakiś inny. Corleya weźmy. Corley jest najlepszy w takich sprawach. Tak się wydaje. Jak Space Program to ma wyglądać jak Space Program, tak? Także musi się ułożyć tak kosmicznie wręcz. Jetpack, lecisz, lecisz. Szkoda, że tą gumę palisz.
Dobrze. I puszczaj się, puszczaj się tego motoru. Dobra, już nie pojedzie. <laughs> Już dalej nie pojedziesz. Wow, wow, wow. Dobra, w końcu puścił motor. Sprawdźmy, jakie straty w motorze. Tak, zderzak, siedzisko, ale kółko dalej się kręci. Dobra, tak wyglądał ten Turbo Dismount. Jak widzicie, całkiem ciekawa, można się bawić, jest dużo rund. 5, 10, 15, 20, 25 rund. Jest mnóstwo opcji, możemy sobie własne twarzyczki wstawiać, możemy się bawić w jakieś, zmieniać sobie units, Imperial, Metric. Możemy również, mamy do dyspozycji dużo samochodów, także zabawy jest mnóstwo. Polecam wam tą gierkę. Ja się z wami żegnam. Dzięki, że byliście ze mną jak zwykle. Trzymajcie się.